Kojarzycie to miejsce? Pewnie każdy zna te tereny. Dzisiaj w Xardi Show przedstawię wam grę Fallout trzy. Moja postać to kobieta. Na dodatek zła kobieta. Ponieważ postać zła i w postaci kobiecej kojarzy mi się z oryginalnością. Teraz właśnie szukam pewnej oazy, w której mogę wykonać misję. I nie wiem właśnie, gdzie ona się znajduje. Ale idę przed siebie, pustkowiami, po wojnie atomowej. W grze mamy fajny system W A D S, który po pozwala nam celować bardzo dokładnie w przeciwników. Tu już widzę, mapka mi się kończy. Trzeba wyruszać naprzód. Gra ma nawet porządną grafikę, mimo to, że powstała parę ładnych lat temu. Grę, zaczy- grę zaczynamy jako dziecko i kończymy jako taka postać. Za każde uczynki dostajemy lub tracimy karmę. Mimo że gra na początku może być trudna, ponieważ ciężko znaleźć amunicję, po dłuższej rozgrywce bardzo wciąga. Jeśli chodzi o konsolę, to za każdą misję dostajemy dwadzieścia achieve-, y, gamescore'a. Każdy achievement za każdą film, y, misję po dwadzieścia punktów gamescore'a.
Chodzenie po takim świecie jest przygnębiające. Szcz- na szczęście dostaliśmy jako dziecko swojego Pip-Boya, czyli takie urządzenie, które zakłada się na dłoń i można dzięki niemu się leczyć, sprawdzać mapę, a nawet informacje o samym sobie. Bardzo zły, miejski najeźdźca. Wykonane zadania trzynaście. Oczywiście jak w typowej grze R P G rozwijamy swoją postać, dodajemy jej kilka, kilka czynników, specjałów. Zwiększamy siłę lub umiejętności. Protekton. Myślę, że jakoś dam mu radę. Jak co, to zawsze mam stimpaki, czyli leczące y, zastrzyki, które przywracają nam zdrowie. Mimo iż gra wygląda przygnębiająco z powodu y, wszystkiego, całego świata zniszczonego przez bomby atomowe, zawiera w sobie dużo humoru. Dostępne mamy dwa radia, do których pewnie nie mam w tej chwili zasięgu. Radio Enklawy, no nawet więcej radio dostępna jest. Radio Enklawy, Radio Galaxy News i inne takie. Jak widzimy, wszędzie czają się bandyci. Jedzenie jest napromieniowane, więc trzeba uważać, żeby się nie przejeść. Może to mieć fatalne, a czasem dobre skutki na, dla, dla nas. A to są do, źli łowcy. Ubijemy ich, tylko muszę uciekać. Pana pierwszego. Panią zostawimy na końcu. Zyskuję karmę, niby za co? Jakąś misję wykonałem? Chyba ich powaliło. Hmm. Mieszkaniec pust- pustkowi zginął.
Tak więc chyba nie ma co przedłużać, bo ja się nawet nudzę przy tym gameplayu, a co dopiero wy. W każdym razie grafika jest bardzo ładna. Tereny pustkowi przygnębiające, wszystko jest napromieniowane, grywalność jest bardzo, yy, bardzo dobra. Mamy pełny zestaw broni i zbroi. Może ten gameplay jest troszkę gorszy od, po-, od poprzedników. Od poprzednika w sumie. No ale myślę, że zachęcicie się do kupna tej gry. Mimo teraz, iż kosztuje ona siedemdziesiąt dziewięć złotych, ale edycja kolekcjonerska. A to, co możemy w niej zyskać, to pudełko śniadaniowe, Fallouteka i artbooka. Także płytę Making of. Dziękuję wam za oglądanie, wysłuchanie. No i powodzenia, trzeba kogoś zarąbać.